No jestem, jak widzicie, na złomie. Sporo tego wszystkiego tutaj mamy. No będziemy szukać elementów, które będą nam potrzebne do zespawania brykieciarki, bo to mam zamiar robić. Także będziemy szukać jakichś kątowników może, może jakichś kształtowników właśnie, żeby zrobić nogi. Na pewno kawałek blaty będzie nam potrzebny. No jakieś takie krótsze potem elementy, by to wszystko do kupy spiąć. Pochodzę, popatrzę, może uda się coś takiego znaleźć, może jakieś właśnie takie metalowe pudło, tak to nazwę, może jakąś taką skrzynię właśnie, żeby to można było adaptować właśnie już do naszej brykieciarki. Spójrzcie, długo nie szukałem i mam taką właśnie kasetę ciężką. Nie wiem, myślę, że tutaj stal ze dwa trzy milimetry, czyli w zupełności by nam wystarczyło. Wystarczyłoby to tylko przeciąć na pół i już będę miał w zasadzie całą skrzynię do brykieciarki. Wróciłem już do siebie. Jak widzicie, wybrałem sobie troszkę tego wszystkiego. Niewiele tego zabrałem, ale na pewno te pudełeczko, bo to dla mnie najważniejsze i z tego się najbardziej cieszę. Yy, wziąłem jakieś takie, yy, to chyba ze słupków ogrodzeniowych, jakieś takie ceowniki. Tutaj mam kawałki rurki, mam kawałki jakichś kształtowników. Drobiazgi, drobiazgi. Powiem szczerze, niewiele tego jest. Było pięćdziesiąt siedem w sumie kilo. No i zapłaciłem sto czterdzieści złotych. Wydaje mi się, że kurde, dosyć dużo. dwa pięćdziesiąt za kilogram liczył, no ale nie mam wyjścia, nie? Musiałem wziąć. Bo myślę, że normalnie jakbym miał kupić ten materiał, tak by wyszło znacznie, znacznie drożej, więc na razie tak to wygląda. No, będziemy to składać. Będę oczywiście wszystko pokazywał.